No dzień dobry. Dzisiaj tytułem filmu jest jak odmłodzić starą winorośl. Często pytacie mnie, co zrobić, czy można przesadzić taką winorośl starą, a mam już jestem po babci jakąś starą winorośl, jak ją odmłodzić. No a ja wam odpisuję, że najlepiej by było zrobić nową winorośl, czyli nowe sadzonki na młodym korzeniu, bo przesadzanie takiej starej winorośli no troszeczkę mija się z celem, bo ta winorośl po prostu będzie chorowała. I tutaj też mi się trafiło, córka mi przywiozła takie fajne gałęzie po cięciu starej, bardzo starej winorośli, ale jak starej, tak bardzo smacznej. No i zrobię sobie z niej sadzoneczki, które będziemy potem wam pokazywać przez całe lato, aż do momentu, daj Boże, jak będą owocowały, nie Michalina? Tak, i teraz mamy tak tutaj. Mamy część dwuletnią, a tu mamy część jednoroczną. I widzicie, to jest grube, wypuszczałem z niego pędy, a tu już z tej części zeszłorocznej nie wypuszczają żadnej odnóżki, tylko są pąki liściowe i na nich nam najbardziej zależy. I taką gałązkę odcinamy od tej głównej, tu mamy już drugą, tak? I to jest doskonały materiał, takie jednoroczne pędy na sadzonki. Przygotowałem sobie tutaj ziemię kompostową, tylko samą kompostową, bo chcę uzyskać już w pierwszym roku jakiś rozmiar tych sadzonek, żeby je może jeszcze latem albo już bliżej jesieni posadzić na miejsce stałe. I co my robimy? Dzielimy taką gałązkę na części. Jeżeli byśmy chcieli do gruntu od razu wsadzić tam, gdzie ta winorośl ma rosnąć, to sadzonka powinna mieć 25 do 30 cm długości. Tak, i wtedy 3/4, załóżmy jak taka sadzonka, to 3/4 umieszczamy w glebie, zostawiamy jeden pąk na wierzchu. Że ja to będę robił w doniczkach, to zrobię te sadzonki krótsze, bo doniczka nie za wysoka. Tak, czyli tnę ją tak na około 15 cm. Tak, fajnie jakby tak 2 cm od pąka pod spodem był już koniec sadzonki. O, i z takiej jednej gałązki, widzisz ile mam? Michalina, no tą część, taką najcieńszą, najsłabszą zostawiam, bo ona ma małe zapasy w sobie i kładę te sadzoneczki tutaj. Teraz wykorzystam drugi taki fajny pęd, jednoroczny. O, jeszcze tu widać po wąsach czepnych.
Blizny. Tak, widać, że latem był skracany, widzisz? Jeszcze wypuścił, żeby nie zasłaniał owoców.
Mhm.
Widać?
Tak.
Tak. O, i tu tak samo tniemy go na kawałeczki. Tu pod pąkiem cięcie. Najlepiej skośne. No tu już jest troszeczkę uszkodzony. To my go nie będziemy dalej wykorzystywać. Tu mamy kolejną chlubkę. Tą część odetniemy. I mamy kolejną. I tak widzicie, z tych paru gałązek można całkiem sporo sobie tych sadzonek zrobić. Teraz mam jeszcze, słuchajcie, nożyk, tak zwany okulizak. I teraz patrzymy, gdzie jest góra sadzonki, gdzie dół. I możemy jeszcze zrobić taką małą centymetrową bliznę z boku, żeby zwiększyć powierzchnię gojenia. A z tej powierzchni gojenia tu i tu będą nowe korzonki. One nie będą wypuszczać tu z pędów, tylko z tych ran. Tak? No i już teraz do ziemi. O, nie za głęboko, żeby było miejsce jeszcze przy dnie, żeby te korzonki miały gdzie wypuścić. O. I tak po kolei sobie sadzimy. Dodatkowa blizna i do ziemi. O, i pięknie. Teraz wystarczy lekko tą ziemię przygnieść, żeby przysunąć. Resztę zrobi woda. Obficie to podlać i zostawiamy to na zewnątrz.
Niech mają płodno, niech powolutku się ukorzenią. Kto ma jakiegoś foliaka, to można wstawić do foliaka albo do jakiejś szklarni. Ja tu wybieram miejsce od strony północnej i będę je ukorzeniał na zewnątrz, bo często wyjeżdżam i takie w foliaku sadzonki by po prostu mogły mi przeschnąć. Tak, Michalinka, masz jeszcze jakieś pytania? Widzisz, ukorzeniacza nie używam żadnego, bo nie ma filozofii w tym, żeby winorośl nam się ładnie nie ukorzeniła, bo one się ładnie, naprawdę bardzo ładnie ukorzeniają. Jeszcze z tej zrobię, mogę? Mogę, nie?
A kiedy będziesz przesadzał je na miejsce stałe?
No ja myślę, że gdzieś sierpień, wrzesień, jak się dobrze ukorzenią, wypuszczą jakieś półmetrowe pędy, to wtedy je posadzę do gruntu. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego Zielone Pogotowie. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Najlepsze.
O, tu brakujące te doniczki. Jeszcze zrobię sobie winorośl z Kalpanoni, bo mam jeden krzaczek, a niestety na taką dużą rodzinę i na tylu widzów to on nie wystarczy, wiesz? No. I co? Masz pytanka?
Nie.
Nie masz pytań. No to stawiamy pod ścianę, podlewamy i czekamy, aż się ukorzeni.